Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gtramtv News i zapraszam na podsumowanie gamingowych wydarzeń tego tygodnia. Można chyba śmiało stwierdzić, że tegoroczne Demon's Souls było jednym z najbardziej wyczekiwanych odświeżeń od dawna. Miłośnicy klasycznego RPG akcji typu Souls-like z niecierpliwieniem wyczekiwali 12 listopada, aby móc powrócić do fantastycznego świata, tym razem zaprojektowanego z dbałością o szczegóły przez studio Bluepoint Games. Oryginał stworzony przez zespół From Software zadebiutował jeszcze w 2009 roku na konsoli PlayStation 3. Czy remake sprzed kilku dni wiernie oddał klimat pierwowzoru? Czy można go uznać za produkcję, która z hukiem rozpoczęła nową generację? Wszystko wskazuje na to, że tak. W serwisie Metacritic produkcja może pochwalić się bardzo wysoką średnią ocen w przypadku krytyków. Ostateczny wynik wynosi przynajmniej na ten moment 91 punktów na 100. Łącznie pojawiło się 11 recenzji od mediów branżowych. U graczy jest podobnie. Demon's Souls zostało ocenione przez 950 użytkowników serwisu Metacritic, a średnia tych ocen wynosi aż 88 punktów na 100. To spory sukces, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że gracze bardzo często krytykują tytuły znacznie surowiej od dziennikarzy. Niemalże wszyscy podkreślają, że Bluepoint Games świetnie poradziło sobie z balansem. Chodzi tutaj o równoczesne dostarczenie produkcji, która oczywiście wygląda znacznie lepiej od oryginału, a i niesamowite wrażenie robi nie tylko ogólna pojęta oprawa graficzna, ale również wszelkie detale potraktowane przez twórców z największą ostrożnością. Przy tym wszystkim jednak udało się zachować ducha oryginału, nie wprowadzając drastycznych zmian do samej rozgrywki. Podstawowe mechaniki zostały dostosowane do współczesnych wymagań oraz oczekiwań. Krótko mówiąc, nawet najwięksi, najbardziej wybredni fani oryginału są bardzo zadowoleni. Wygląda również na to, iż deweloperzy ze studia Bluepoint Games dopilnowali, aby w nowym wcieleniu klasyka znalazło się kilka niespodzianek, które zaskoczą przede wszystkim tych, którym przyszło zagrać w produkcję 11 lat temu. Na początku ubiegłego tygodnia poznaliśmy datę premiery gry Halo 4 na komputerach osobistych. Ta miała miejsce 17 listopada. Debiut konwersji kultowej pierwszoosobowej strzelanki z 2012 roku oznacza również, że zestaw Halo The Master Chief Collection oficjalnie został skompletowany. Produkcja jest dostępna do kupienia jako samodzielny tytuł w sklepach Steam oraz Microsoft Store. Zainteresowani mogą nabyć Halo 4 jako część Halo Master Chief Collection. Zestaw obejmuje także Halo Combat Evolved Anniversary, Halo 2 w wersji Anniversary, Halo 3, Halo Reach oraz Halo 3 ODST. Z okazji premiery PC-owej konwersji czwórki deweloperzy ze studia 343 Industries opublikowali również nowy zwiastun. Warto również zaznaczyć, że zarówno samo Halo 4, jak i Master Chief Collection są dostępne w ramach usługi Xbox Game Pass. W dniu debiutu czwórki na PC-tach przygotowano również prezent dla użytkowników konsol. Twórcy wypuścili darmową aktualizację oferującą ulepszenia dla konsol Xbox Series X oraz S. Wersja na komputery oferuje przede wszystkim odświeżoną oprawę graficzną, wprowadzając wsparcie dla rozdzielczości 4K oraz płynnej rozgrywki w 60 klatkach na sekundę. Ubisoft podzieliło się planami rozwoju gry Immortals Fenyx Rising, która na rynku zadebiutuje już 3 grudnia bieżącego roku, trafiając na PC oraz konsole PlayStation 4, Xbox One, PlayStation 5 i XSX oraz S. Chodzi tutaj o przepustkę sezonową, która obejmie 3 rozbudowane dodatki oraz bonusowe zadanie pod tytułem When the Roads Get Rocky.
W międzyczasie mamy również otrzymać sporo darmowej zawartości, w tym codziennych oraz cotygodniowych wyzwań, elementów kosmetycznych oraz wydarzeń społecznościowych. Pierwsze rozszerzenie zostanie zatytułowane A New God i pozwoli graczom wcielić się w głównego bohatera z podstawowej wersji gry. Trafimy następnie do Olympos, czyli domu bogów greckich, gdzie stawimy czoła próbom przygotowanym przez bóstwa z Olimpu. Obiecano przy tym nowe zagadki, liczne okazje do ulepszenia naszych boskich mocy oraz możliwość rzucenia wyzwania samemu Zeusowi, jeżeli wcześniej uda się nam przeżyć próby Afrodyty, Ateny, Hefajstosa, Hermesa oraz Aresa. Drugi dodatek to Myths of the Eastern Realm, który ma czerpać z mitologii chińskiej. Przeniesiemy się tym razem do krainy, która lata temu była spowita konfliktem. Nasz bohater, tym razem heros o imieniu Ku, będzie próbował przywrócić równowagę między ziemią a niebem, otrzymując wskazówki oraz rady od swojego towarzysza Feniksa. Twórcy w tym przypadku obiecali nie tylko zupełnie nową historię, ale również nowych przeciwników. Ostatnim dodatkiem będzie The Lost Gods, które wprowadzi do rozgrywki spore zmiany i dużo nowości, zarówno w kwestii fabularnej, jak i w samej rozgrywce. Po opuszczeniu Olimposu przez kilku bogów, naszym zadaniem będzie ponownie zjednoczyć Olimpijczyków, co nie będzie należało do rzeczy najprostszych. Od premiery gry Star Wars Squadrons minęło już trochę czasu, jednak deweloperzy z Motive Studios nie zamierzają o swoim projekcie zapomnieć. Wbrew przeciwnie, na stronie EA pojawił się nowy wpis z dziennika deweloperskiego, w którym twórcy podziękowali społeczności za ciepłe przyjęcie gry i ujawnili szczegóły odnośnie wsparcia tytułu w najbliższej przyszłości. Tym samym zapowiedziano aktualizację z numerem 3.0. Patch zostanie udostępniony już niedługo, bo 25 listopada bieżącego roku. Na liście zmian znalazło się sporo najróżniejszych poprawek mających wyeliminować błędy. To jednak dopiero początek. Jedną z największych atrakcji aktualizacji jest nowa mapa o nazwie Foster Haven, którą gracze mogą kojarzyć z jednej z misji kampanii fabularnej. Lokacja została odpowiednio zmieniona i tym samym przystosowana do rozgrywki wieloosobowej. Jak czytamy w wiadomości, zmiany mają oddać klimat oraz upływ aż 4 lat od momentu, kiedy mapa została zaprezentowana w trybie dla pojedynczego gracza. Drugą atrakcją są nowe komponenty oraz uzbrojenie. Po wypuszczeniu aktualizacji w arsenale znajdą się nowe rakiety, Iron Rockets, działka, a nawet dopalacz. Bombowce oraz myśliwce pozwolą na użycie Boost Extension Kit oraz Prototype Piercing Torpedoes. Gracze korzystający z U-Wingów oraz TIE Reaperów otrzymają z kolei możliwość użycia Anti-Material Rocket Turretów. Po trzecie, gracze otrzymają dwa nowe statki kosmiczne, imperialny TIE Defender oraz B-Wing, czyli myśliwiec Nowej Republiki. Na koniec warto również wspomnieć o możliwości tworzenia prywatnych rozgrywek, której wyczekiwała spora część społeczności. Będziemy mogli organizować mecze dla dwóch drużyn z maksymalnie 5 osobami po każdej ze stron. Zdecydujemy o takich elementach jak mapa czy różnego rodzaju modyfikatory. Deweloperzy zdradzili, że kolejnej aktualizacji stanowiącej finalne podziękowanie dla graczy możemy spodziewać się w grudniu bieżącego roku. Deweloperzy z polskiego studia CD Projekt Red oficjalnie zapowiedzieli kolejne bezpłatne rozszerzenie do gry Gwint Wiedźmińska Gra Karciana. Dodatek zadebiutuje na rynku 8 grudnia bieżącego roku i doda do karcianki aż 70 nowych kart oraz nowe słowo kluczowe. Zainteresowanych zapraszamy również na oficjalną stronę dodatku. Znajdziemy tam bowiem znacznie więcej informacji, które krótko podsumujemy w kolejnych zdaniach. Wiedźmini to 10 nowych kart dla każdej frakcji oraz 10 kart neutralnych gotowych do wzmocnienia każdej talii.
Również na oficjalnej stronie dodatku zainteresowani mogą składać zamówienia na zestawy przedpremierowe. Do wyboru mamy dwa różne pakiety. Paka przedpremierowa Alzura oraz nadzwyczajna paka przedpremierowa lub tak zwany wielopak Wiedźminów, który obejmuje zarówno te pakiety, jak i dodatkowy tytuł Wiedźmin dostępny do użycia natychmiastowo po zakupie. Najdroższy wariant został wyceniony na 214,89 zł. Paka przedpremierowa Alzura kosztuje 195,39 zł, a nadzwyczajna paka przedpremierowa 58,59 zł. Skoro przy CDP jesteśmy, to wczoraj odbyła się konferencja Night City Wire. No i tym samym w sieci pojawiło się sporo nowych materiałów opublikowanych przez dziennikarzy zagranicznych serwisów, którzy mieli okazję po raz kolejny pozwiedzać świat gry Cyberpunk 2077. Jeden z redaktorów GameSpotu zdradził, że miał okazję doświadczyć momentów, kiedy gra pozwalała nam przejąć kontrolę nad Johnem Silverhandem, granym przez Keanu Reevesa. Już w materiałach zaprezentowanych podczas piątego odcinka Night City Wire mogliśmy zobaczyć ujęcia z charakterystycznym ramieniem bohatera. Okazuje się, że tego typu segmenty będą miały przybliżyć nam historię oraz wspomnienia Johnny'ego. Co ciekawe, jakiś czas temu dowiedzieliśmy się również, że Keanu Reeves jest postacią kanoniczną w uniwersum Cyberpunka 2077. Przypomnę jeszcze, że tytuł zostanie udostępniony na komputerach osobistych, konsolach obecnej generacji, PlayStation 4 i Xbox One, a także na sprzęcie nowej generacji, czyli PS5 i XSX 10 grudnia. Od dnia, w którym dowiedzieliśmy się o zakupie Bethesdy przez korporację Microsoftu, minęły już prawie 2 miesiące. Nadal jednak amerykańska firma dość niechętnie dzieli się ze społecznością swoimi planami odnośnie wydawania gier spod szyldu Bethesda Game Studios. Wiemy jedynie, że Deathloop oraz Ghostwire Tokyo pozostaną tytułami ekskluzywnymi dla konsoli PlayStation 5, a wszystkie przyszłe gry wspomnianego zespołu będą udostępnione w dniu premiery w ramach abonamentu Xbox Game Pass. Po drodze pojawiły się urywki rozmów z Philem Spencerem. Dzisiaj natomiast mamy nieco więcej informacji na temat planów Microsoftu związanych z Bethesdą. Jak podaje serwis Video Games Chronicle, Tim Stewart, jeden z przedstawicieli działu Xbox będący dyrektorem finansowym, zdradził, że korporacja nie ma w planach wycofania tytułów Bethesdy z platform Sony i Nintendo. Aczkolwiek mają one ukazywać się jako pierwsze lub najlepsze na platformach Microsoftu. Co to oznacza? O ile pierwsza kwestia jest dość zrozumiała, o tyle wzmianka o jakości to już bardziej skomplikowana sprawa. Czy chodzi tu o zagrywki w stylu Sony, chociażby w przypadku Call of Duty, które na konsolach PlayStation 4 oferuje różnego rodzaju bonusy niedostępne na innych platformach, czy może o zgrozo o kwestię dopracowania tytułów pod względem technicznym? Pozostaje mieć nadzieję, że nie chodzi o jakość per se. To mogłoby okazać się dość mocnym ciosem dla graczy. Stewart zaznaczył, że Microsoft zamierza wykorzystywać gry Bethesdy do promowania Xbox Game Passa. To jednak nie jest niczym zaskakującym. Tim Stewart zdradził w rozmowie na konferencji z Jeffries Interactive Entertainment, że chociaż Microsoft nie ma w planach podwyższenia cen wydawanych przez siebie gier na konsole nowej generacji, korporacja nie wyklucza podjęcia takowej decyzji w przyszłości. Zdaniem mężczyzny wszystko zależy od tego, jak zachowają się inni wydawcy. Firma zamierza obserwować ich poczynania oraz ruchy, na jakie się zdecydują, aby następnie na podstawie tej wiedzy obrać odpowiedni dla siebie kierunek w tej sprawie. Po raz kolejny usłyszeliśmy więc o nieustannie rosnących kosztach tworzenia nowych gier. Można więc śmiało stwierdzić, że Microsoft stał się jedną z firm, które rozważają podwyższenie cen swoich gier na konsole dziewiątej generacji.
Jak to wszystko zostanie rozwiązane, przekonamy się zapewne już niedługo. I tą porcją informacji chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wynieśliście z niego coś interesującego. No a o tym, że polska premiera PlayStation 5 przebiegła tragicznie, chyba nie muszę nikomu przypominać. Nie będę nad tym się rozwodził, dlatego że temat dla mnie zbyt drażliwy i poruszany zresztą na wszystkich możliwych kanałach. A wy co myślicie? Jak wam się podobała nasza polska premiera PlayStation 5? Udało się komuś wyrwać swoją konsolę? Ja cały czas na swój egzemplarz czekam grzecznie. I mam nadzieję, że już niedługo uda mi się, jak człowiek, po prostu pójść do sklepu i kupić swój egzemplarz. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!